No, policja powiedziała, czy jesteś trzeźwy? Powiedziałem, że tak. I policjant przyniósł po prostu automat, ten
Karta jest? Automat.
automat do dmuchania.
Alkomat!
To jest elektryczny.
Nie automat to do otwierania.
Przepraszam bardzo, proszę nie przerywać mnie. No i się ogółem dogadaliśmy się.
Kochani moi, wyniósł swoje brudne ubranie.
Jakie brudne ubranie.
Brudne było. Nie gadaj mnie. Przyszedł w środę.
No masz, nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Jak może przyszedł.
Ja chcę, żebyś dostał bana, nagrywaj.
Ale masz ładnego pana.
No nagrywaj.
Ładnego. To jest ubranie majora poprane, a pralka, posłuchajcie, jak pracuje teraz. Posłuchajcie. Widzicie? Ja mam naprawiać. Ja mam naprawiać. Ja mam naprawiać praleczkę. Bo majorek nie umie naprawić. Popsuł. Kto naprawia? Krzysztof Kononowicz.
Dla policji chciał powiedzieć, żeby mnie po prostu z domu wygonić już. To ja pod most.
Ale ludzie mówią, że mam prawo wyprowadzić.
Jak prawo? Jak ja jestem zameldowany na stałe tutaj.
Aha.
4,5 roku ponad mieszkam. Święta, nie święta, urodziny mu robiłem. On jakie zrobił urodziny? Jakie? <laughs> Wcześniej robił imieniny, to po prostu w paczce po prostu jakieś ciastka i czekoladę chciał dla mnie dać. Z paczek ludzie wysyłają. No to właśnie tak to jest.
Widzicie, jaka woda brudna? Zobaczcie. Zobaczcie, w wiadrze. To z pralki była spuszczana. Zobaczcie, w toalecie jaka brudna woda. Zobaczcie. Zobaczcie. I szanowny, zobaczcie, nawet sznura nie umie założyć, zaplątać tutaj, jak normalnie żeby był. Tak, szanowne państwo, to jego jest sprawka. A później wszystko jedzie po mnie. Ja zajadę do tam, gdzie trzeba i zrobię. O, widzicie jaka woda? O, brudna. O, pralka jaka. O. Nawet spłukać nie umie, spuścić nie umie. Zero. Nic nie umie zrobić. Tylko wszystko, żeby ja robił. Tak.
Wstał, ja siedzę tu na krześle, jak siedziałem. Od razu rzucił się z ustami do mnie, że ja zjadłem pół kiełbasy jego. Jego kiełbasy nie jadłem. Drugą kiełbasę już dopiero jego kiełbasę, jak powiedziałem, nie brałem, całkowicie nie jadłem.
Ja pęto kupiłem, a pół nie ma.
Drugą kiełbasę całą, tak jak ja siedzę, tylko odwrócony byłem jeszcze taką.
A kto zjadł, pies?
Plecami w plecy kiełbasę drugą połóweczką, bach, w plecy rzucił i musiałem wezwać policję.
A policję, widzicie?
I policja nakazała jemu, jako być kulturalny, uczciwy, nie pyskować do mnie i tak dalej. Bo ja mam prawo wyprowadzić.
Ja nie jestem twoim jakimś tym.
Mam prawo wyprowadzić lokatora za bramkę, tak jak wy mówiliście, mam prawo. I jemu powiedzieli nie przeprosić, 3 razy przeprosił.
Ma prawo. Konfidencie, kurwa!
I szanowni państwo, widzicie?
Uszczelka się, kurwa, trzeba założyć. Parę razy
Widzicie?
spadała.
Jedzie po mnie jak po maśle.
A ty jak mnie, na mnie?
Nawet
Idź na podwórko, ja pójdę nagrać jeszcze rozpuszczalnik.
sznura,
Trochę na końcu, sam walisz, kurwa, nieprzytomny chodzi. Ja chciałem te reklamówki wczoraj wyrzucić, co tam teraz pokazuję. A mówię, nie, reklamówek nie wyrzucaj. O, a jeszcze właśnie wczoraj zobaczyłem. No zobaczcie. O, tutaj siedzi najczęściej. Wziął, o, reklamówki są. W reklamówce wali. O, deszcz padał. Ja pierwszy raz taki...
nawet naprawić, nałożyć paska klinowego nie umie. Tak, to jest jego majora sprawka, że brudno ubranie pierze, piasek, wszystko tu jest i tak dalej. Tak, nawet nie umie tego zrobić. Tego nie umie zrobić nawet. Tak, wszystko ja muszę robić. Płukać wszystko. To specjalnie robi, żebym ja nie zdążył pojechać. Ja tego robić nie będę. Później zrobię. Ale, bo ja potrafię to zrobić. Nałożę, poluzuję silnik. Nałożę pasek klinowy, bo to się nazywa pasek klinowy, nie gumka.
No, pasek.
Nie gumka.
Ale ja mogłem tak powiedzieć, przepraszam bardzo, ale...
Nie gumka, ale pasek klinowy się nazywa. Proszę nie przeszkadzać, jak ja nagrywam.
No.
To się nazywa pasek klinowy. Nałożę pasek klinowy, naciągnę silnikiem pasek klinowy, bo się naciąga tak.
To spadało parę razy.
I przykręcę mocniej i znowu pralka będzie hulać.
To...
Ja potrafię to zrobić, naprawić.
Ja potrafię to zrobić. A on nie potrafi tego zrobić nawet. Tak. Nie potrafi tego zrobić. O!
No, nagraj!
O! O! O, nie potrafię tego zrobić.
Nagraj! No nagrywaj!
Tak. Dziękuję bardzo.
Konfidencie.
Ja nie konfident, ja
Jak nie? A co, nie spadała wcześniej?
Znowu jak zapcha swoimi farfusami z lasu przynosi różne farfusy do pralki, to pewnie, że silnik nie może przełamać, wirnik nie może przełamać, bo ten to wirnik się nazywa, nie może przełamać i ja muszę naprawiać.
No. Już zaczynasz?
Jeszcze policjanci nakazali naprawić, a ja powiedziałem, że on nic nie może zrobić, bo ma lewe rączki, że lewe rączki ma, bo to prawda,
Nie, powiedziałeś, że mam dwie lewe ręce. No dobrze. To się pozbędziesz.
że dałem jemu przed wami, byli ludzie i dałem jemu uruchomić Husqvarnę najmniejszą z mocy 40
Telewizor też muszę zabrać, kamery zabrać i wtedy się pozbędziesz się mnie. No to twoje, ja nie jestem ze wsi, jestem z Białegostoku.
i
Niech sobie te ludzie, co gadają, a było wcześniej. A to nie był jakiś rozpuszczalnik, czy to też była woda, całe te. I udowodniłem, że wy ludzie dla mnie i Krzyśka wysyłacie jakieś rozpuszczalniki. Do czego? Czoło sobie wysmarujcie.
prawda.